Tego lata dzieci z Kielc nie mają czasu na nudę. W ramach bezpłatnych warsztatów teatralnych prowadzonych przez Teatr Lalki i Aktora Kubuś dzieci uczą się, bawią i wspólnie z artystami współtworzą autorski spektakl uliczny. Trwające od tygodnia spotkania odbywają się zarówno w siedzibie teatru, jak również w wielu innych instytucjach na terenie całego miasta.
Dzisiaj gościmy w Centrum Design, żeby nasi podopieczni, nasze dzieci mogły pociapać się troszeczkę w farbach, <laughs> ale troszeczkę inaczej, ponieważ tutaj w Centrum Design są specjalnie przystosowane do tego warunki, więc z panią Joanną mają okazję poodbijać gotowe matryce i stworzą taki plakat, który pamiątkę tych warsztatów i też naszego projektu, która będzie nam później towarzyszyć na naszym pikniku teatralnym.
Wyjątkowość takich propozycji polega na tym, że to nie jest tylko sama zabawa, ale to jest również edukacja. Jeżeli coś się wiąże z atrakcyjnym spędzaniem czasu i z poznawaniem, to jest bardzo pożyteczne i bardzo dobre. Wydaje się, że dzieci jako dzisiaj, jako goście Centrum Designu poznają nowe techniki. Wydaje się to pozornie nieskomplikowane, ale tak się zaczyna zabawa, potem już bardzo dorosłe, poważne rzeczy. Więc cieszy mnie, że w Kielcach mają gdzie młodzi ludzie rozpoczynać swoje pasje, bo to tak trzeba traktować.
Cały miniony tydzień poświęcony był zabawie, integracji oraz poznawaniu, czym tak naprawdę jest teatr. Uczestnicy warsztatów mieli okazję zorganizować happening na ulicach naszego miasta oraz poznać z bliska pracę kieleckich mediów. Nagrali również spot reklamowy.
Codziennie robimy takie podsumowanie, ewaluacje i dzieciaki nam mówią, co się podobało albo nie podobało z danego dnia, co najbardziej zapadło im w pamięć, więc odkrywają takie nowe rzeczy, które tutaj, zwłaszcza u Kuby na zajęciach, ultrafiolet, który najbardziej jest tutaj dla nich fascynujący, ale też właśnie wyjście na miasto w takim dziwnym makijażu, zblanszowanej buzi, to też jest dla dzieciaków nowość.
Teatr Lalki i Aktora Kubuś oraz uczestnicy warsztatów przygotowali wspaniałą atrakcję dla wszystkich mieszkańców Kielc. W najbliższych dniach odbędą się dwa otwarte festyny osiedlowe. W sobotę 19 lipca na osiedlu Herby w Zespole Szkół nr 28 przy ulicy Górniczej oraz 23 lipca na Stoku przy Przedszkolu Samorządowym nr 19.
Do domu nie zaniósł tych Polaków.